Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Tym razem będziemy <laughs> szukać sobie Pop-Tartsów. Powiedzcie mi, kto nie zna Pop-Tartsów, to są te krakersy z takim obleśnym jakby lukrem i posypką ze Stanów. Yy, I co, ja oczywiście już grałam w gierki tego typu, byli... Yy... Co się stało? U, a ja już pierwszego złapałam, a dobra. Na moim kanale mogliście już zobaczyć Simpsonów, części ciała, mleko, markery, różne takie właśnie gierki z typu szukanie. Ja nie wiem, ale dla mnie są takie fajne, takie luźne. Oczywiście nie mam pojęcia, po co są gwiazdki, czy ja, znaczy jak są, to muszę zbierać, ale bo musimy znaleźć te Pop-Tartsy. Nie wiem, ile ich jest, sto trzydzieści, to zobaczmy sobie. Łatwe, podstawowe, pod, po, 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 nie potrafię się wysłowić. Bawełniana cukierkowa tarta, ale my nawet nie widzimy tego, jak to wygląda. Mityczne, to są takie, takie mityczne, kolorowe. Łatwe, średnie, legendarne, szalony. Dobra, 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 czyli na pewno te mityczne będą w jakichś dziwnych schowkach, w ogóle schowkach, kryjówkach. Bardzo fajna mapa, urocza. Czy tutaj gdzieś będą? Czy tam coś jest? Tam jest most. O, tu może być jakiś, jakiś mityczny, spalony w tosterze Pop-Tarts. Nie wiem, no ja mówię, no sorry, ale czy tam coś będzie? Może. To są tylko gwiazdki z tego, co ja widzę. Yy, mówię, ja lubię takie różne gierki na zasadzie szukania, bo są takie fajne, mi się wydaje, słodkie. U, nie! Nie no, jeżeli ja wpadnę, to... No tylko ja tak potrafię. No czemu ja biegnę w jedną stronę? Jakby ja nic nie, nie wydaję żadnej komendy. Mam jednego. Czy naprawdę ja chcę, żeby mi się to wyświetlało? Ile ty masz? Dwa... No dwadzieścia dziewięć czy dziewięćdziesiąt dziewięć? Dobra. I weźmy sobie, jaki ty jesteś? Średni, boczek! Pop-Tart z boczkiem. To by mogło być ciekawe, powiem wam szczerze. Ja jadłam chyba yy, cynamonowego, yy, jagódkę i klasycznego i powiem, że mówiłam, że takie yy, trochę. Takie yy, to było. Mega słodkie, mega sztuczny lukier, no ale w Stanach jest wszystko sztuczne. Powiem wam szczerze, że ja bym mogła y, wylecieć do Stanów, znaczy na przykład tak na pół roku, żeby zobaczyć, jak wygląda życie. Czerwona tarta pop, łatwe, czy jakaś truskawkowa. Y, ja bym mogła wylecieć tak na pół roku do Stanów, żeby zobaczyć, jak wygląda życie, ale ja bym tam nie dała rady żyć, bo ja, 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 bym, ja bym nie przeżyła po prostu bez naszego polskiego chleba. Co to jest? Dynamit, dobra, spoko, po co mi dynamit? Nie mam zielonego pojęcia, ale chyba się dowiemy. Albo i nie. Czy tam coś będzie? Tam jest chyba coś na górze, albo to są drzwi. Czy ja mam to nacisnąć? Halo? Y, I co zrobiłeś tym? Coś zrobiłeś? Chyba nie.
Uuu, hu, hu, hu. Nie dość, że szukanie, to jeszcze obbi. Znajdź deskę. Gdzie mam deskę znaleźć niby? Eee? Dobra, nie mam pojęcia, gdzie może być deska. Ziomek, masz deskę? Chyba że to po prostu będzie na zewnątrz ta deska. No nie wiem, zobaczymy. Bo powiem wam szczerze, nie podoba mi się tutaj, bo jest tak czerwono. Strasznie. Wulkanicznie. Tego już wzięłam. Ja bym chciała w jakieś fajne pójść takie. O, tam jest jakiś Pop-Tarts, ale ja chyba go już mam. Znaczy niemożliwe, ale przecież mam takiego samego? Hmm? W ogóle jak tu można sto trzydzieści znaleźć? Jaka duża jest ta mapa? Za chwilę... O! Stój! Ogórkowy! A ty czym jesteś? Waniliowy! No to ja chyba właśnie tego, tego oryginalnego waniliowego jadłam. Nie, no nie, to, to, to mi w ogóle nie smakuje. Czy ja to do piekarnika, czy do tostera wsadzę, czy na zimno? Nie, to, to, to nie jest dobre. To w ogóle nie jest dobre. Wejdźmy sobie na piramidę, zobaczymy, jak ta cała mapka wygląda od góry. Mam cztery na sto trzydzieści. Wow, jestem zarąbista po prostu, zarąbista. Dobra, jestem na górze mapy. Czy tu coś zobaczymy? Tam chyba jakiś leży, czy mi się wydaje. Ha. Dobra, chodźmy, zobaczymy tam. Tak, to jest ewidentnie jakiś Pop-Tarts, bo tam też ktoś przyszedł. Uuu, świątynia. Do świątyni też można wejść, czyli pod wodą też chyba są. Ty, jaki będziesz miał smak? Tropikalny, ej, tropikalny smak. O ja, takie mango. Takie mango jakieś z marakują. <gasps> Yy, dobra. Tam jest jakiś, dzień dobry. I tutaj też jest, ale fajnie. Mnie to zastanawia właśnie, bo wiecie, na przykład w tym piaskowy, no to nie, to raczej nie jest smaczny. Yy, ja ostatnio jak robiłam te mleka, no to wiecie, to było pokazane w tym, w tej rozpisce, który będzie jaki, no nie? A tutaj to jest taka zgadywanka. Jak to jest labirynt? Jak to jest labirynt, który jeszcze do tego nigdzie nie prowadzi, to ja już ja jeszcze jestem zgubiona, nie? dwadzieścia jeden masz. Ja mam sześć! Mogę się pochwalić, mam sześć. Nie wziąłam gwiazdki, ale to już insza inszość. Yy? Znajdź mu... No gdzie niby? Jeszcze nie dość, że mam szukać tych, to jeszcze mam znaleźć jakieś deski, jakiś młotek, przecież tam nic nie było. Nie, no to trzeba ewidentnie przyjść z młotkiem. Dobra, to jak znajdziemy jakiś młotek na zewnątrz, to wrócimy, a jak nie, to, to nie, to trudno. Tam już widzę jakiegoś po kolejnego Pop-Tartsa. Uuu, gwiazdki podwodne. Ej. Pod wodą to może być jakiś inny niż łatwy, tak mi się wydaje. Że jakiś tru-, jak nie łatwy, to jakiś trudniejszy. O, to jakiś ten będzie. Poseidon średni. Ha, tam jest jeszcze jakieś przejście do Upside Down, poczekajcie. Yy? Tutaj też będzie. Znajdź coś tam. Aj, słuchajcie, wywaliło mnie z serwera, wywaliło mnie po prostu z gry internet. Boże, jak ja ubolewam nad tym internetem, co ja tutaj mam.
Jeny, ja tak tęsknię za światłowodem, a tutaj niestety nie mogę mieć światłowodu i raczej nigdy to się nie stanie. By ciężko byłoby to zrobić, żeby tutaj poprowadzić światłowo... Światłowodór! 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 Boże, co ja mam w głowie? Światłowodór. Oczywiście, oczywiście, światłowód, tak, światłowód. Także idziemy dalej, nie tracimy czasu, bo... Uuu, cukier. Dobra, ja tu podnoszę wszystko, ale nie wiem. Ale ja tu miałam chyba jakieś itemki, a mi one znikły. Nie, nie wiem, co ja mam z tym cukrem zrobić. Nie wiem w ogóle, jak ja zbiegłam stąd, ty. Może tu w lodówce coś będzie? Nie, tam jest mleko. A, mleko, cukier, mąka, jajka, ale to wszystko tutaj ma być? <gasps> Czy to jest lawa? Nie. Uuu, prezentowy ten! Pop, pop, popcorn? Kto trzyma mąkę w piwnicy pod schodami? Przyznać się. W takim razie gdzie będą jajka? Dobra, mam mąkę. I co, ja naprawdę będę robiła własnego? Bez kitu. To i jajka. Halo? Jeszcze mi nie mówcie, że będę miała jakieś kury przed domem, kurczę, ten. Doidź. Ja nie mogę, co mi z głową się dzieje? Że ja będę musiała od kur odbierać jajka. Ja czasem naprawdę, ja, ja się czuję taka bezmyślna, jak ja nagrywam. Jak ja nagrywam, to ja się tak skupiam na, na tym, co robię, że ja nie, nie, w ogóle nie myślę o tym, co ja mówię. Na co dzień nie jestem taka głupia, jakby co. Chyba. Tutaj mamy jakiegoś rybaka pięknego. Ryba, no dosłownie rybak. No dosłownie rybak. A tam będzie plażowy Pop-Tarts. Nie, żółta tarta pop. Ile razy już mówiłam, że nienawidzę tego tłumaczenia w tej grze? Tam jest jakaś tata, można wejść? Za chwilę zobaczymy. Ojej, to jest muchomorkowy ten, ewidentnie to jest muchomorkowy. No złap to. W ogóle ja nie rozumiem. Grzyb Pop-Tart. Czemu ja tak dziwnie biegam? Jakby, nie no, nie dam tak rady obrócić. Ale zobaczcie, tak biegam jakoś z głową w dół, jakaś taka pochylona jestem, ej. Na tych dorsach, co grałam z Olą, to na swoim filmie tego oczywiście nie widziałam, bo grałam swoją postacią, tak miałam to widzieć. Ale jak wyszłam na filmik Oli, to ewidentnie ja tam widziałam, że moja postać ma jakieś dziwne ramiona. Jakaś taka dziwnie jestem nachylona. Ramiona mam tak, jakbym miała radioaktywny Pop-Tart. Legendarny! Legendarny! To jest ten? Nie, to jest mityczny. A, dobra, chodźmy sobie zobaczyć. Tutaj góra lodowa, lodowy Pop-Tart. Po co są te gwiazdki? Tego nie wie nikt. Ciemno jest. Ciemno jest. Czyli za chwilę oślepnę. A nie, to jest ten, to nie jest gwiazdka. Uuu, pani bibliotekarka Pop-Tart. No dokładnie, ja. Czy tu jest jeszcze coś? Tak, tu można na górę wejść. Czyli tutaj też coś będzie, czy tylko gwiazdeczki? Jest coś. Dobrze, dobrze, za chwilkę sobie weźmiemy. Co to jest? Czy to jest... No, weź go.
O, zawartość usunięta, Pop-Tart. Zawartość usunięta, serio? Ej, tam coś może być na samej górze. Czy ja będę mogła te gwiazdki później na coś wymienić? Czy ktoś wie? Ej, dobra, bliżej jest to coś. Ten budynek. Mam nadzieję, że tutaj będzie coś wartego tego zachodu. Zachodu. Słońca. Tam jest jakaś ta, przecież ja tam nie wejdę. Wiecie o tym, że ja się zwalę? Wejdź, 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 wejdź. W ogóle jak ja wchodzę, nie? Łopa! Może jakoś ty... Ej, może kominem muszę wejść. Ej. <gasps> Dobra, poczekajcie. Wejdę kominem. Nie, chyba kominem nie wejdę. A może? Aha, dobra. Weszłam. <gasps> Co tu się od... Uuu, ogień Pop-Tart. I to jest średnie? Przecież kto normalny by tutaj dotarł, żeby wskoczyć w komin? O! Dzień dobry. Mam piętnaście na sto. Gdzie są wszystkie te Pop-Tarty? Stare Pop-Tart. To nie było miłe w ogóle. Dobra, czyli jakby co to w tym budynku na wzgórzu będzie potrzebny dynamit, jeżeli go jeszcze raz znajdę. Ale nie sądzę, zobaczcie, to jest pingwin! Pingwin Pop-Tart. No widzicie, jak ja biegam, to jakoś dziwnie, że jestem taka pochylona. Pingwin Pop-Tart. Mówiłam, że będzie pingwin się nazywał. Bo to było takie ciężkie do zgadnięcia, naprawdę. Ej, czy to też jest Pop-Tart? To coś? Te niebieskie? Tak, to też jest Pop-Tart. Obcy. Słodki ten obcy. Słodziutki obcy Pop-Tart. Taki szlam się wylał. Ej, dobra, ja znowu jestem opóźniona, odkryłam speeda, nie? Tylko nie wiem, czy właśnie, czy ze speedem ja tutaj powinnam skakać. Poczekajcie, bo tam coś było na górze. Słuchajcie, weszłam za piątym razem. Dziecko po dziecko ze średnim. Idziemy po pirata Pop-Tarta. Może pod statkiem też coś będzie. Kurde, nie wiem, tam coś jest. Yy, latarnia chyba morska. Uuu, dobra, to byliśmy w sumie. Dzień dobry. Pirat. Nawet nie zobaczyłam, jak wygląda od przodu. A, tak, dobra. I on ma tutaj swój tron. Ej, no nie. Szczerze zobaczę, ile mi się uda zebrać, bo myślałam, że tak do pięćdziesięciu dojdę, ale już jest późno, a nie dość, że ten internet jeszcze mi się popsuł. Różowa tarta pop. Skiepsił mi się internet i już od początku miałam problem, tak to, żebym miała nagrane. O Jezu, no tutaj jest jeszcze obby, także no, Sonika, dawaj lobby. Dawaj lobby tam. Mhm. O! Spadłam. Się wystraszyłam czego w sumie? Czekaj, się w sumie wystraszyłam. Tam jest jakiś domek. Czy ja byłam w tym domku? Tak, chyba tak. Ja tam chyba robiłam tego pop-tarta, czy coś. Dobra, załączyłam sobie speedka. Tu coś może być, ej. Dobra. O, jest, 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 jest. Kryształowy pop-tart. A z drugiej strony też coś będzie? To idziemy do jadalni. Tam jakiś czerwony jest. To są tylko czerwone, białe i niebieskie te pop-tarty. Ej, to jest oszustwo.
O, frytki! Kocham frytki! Kocham frytki, to jest moje ukochane danie, jeżeli frytki można <laughs> nazwać daniami. Ja w ogóle jestem bardzo tania w utrzymaniu, wam powiem. Tak, wiem, że się wracam, ale idę po gwiazdkę. I tam idę yy, po tego czerwonego i pójdziemy sobie do tej jaskini. Tam jest jeszcze jakiś do... Jezu, co ja zrobiłam? Są deski. Potrzebowałam desek, żeby... Nie pamiętam. <gasps> Ty, tu jest duch Pop-Tart. No, dosłownie. Yy, słuchajcie, ja się muszę skupić. Gdzie te deski były? Ja nie wiem, czy to nie było gdzieś przy wulkanie, nie? Tak mi się coś wydaje, że to było przy wulkanie. No nie, no znowu się ciemność robi. Ej, tam jest jednak jakaś lewitująca wyspa. Jak ja mam się tam dostać? Dobra, najpierw idziemy tutaj. Będę teraz z tą deską biegała? No fajnie. Bo nie pamiętam, gdzie ona była. No teraz jeszcze spadłam. Ja nie wierzę po prostu. Halo? A może jakiś nadrzewny Pop-Tart będzie? Ej. Kosmiczny Pop-Tart? Jesteśmy w czyjejś chałupie. Czy to też się liczy? Tak. Zdjęcie Pop-Tarta też się liczy. To nie jest stricte Pop-Tart, tylko jego zdjęcie, ale i tak się liczy. O, dobra, tu weszliśmy na tyły, to nie. A tu? <gasps> Uuu. Jakiś ofic. Potok. Potok Pop-Tart, fajne krzesło masz. Wychodzimy sobie. Tu jest farma. Ej, dobra, mam już dwadzieścia osiem, znaczy już albo dopiero, nie? Bo... Ty, jak to będzie jakaś krowa pop-tartowa? Jak to będzie krowa pop-tartowa, to ja walnę, nie? Nie, ale będzie farmer. Rolnik. Rolnik Pop-Tart! Czemu tylko niebieskie, białe i czerwone tu są? Jakby pomysłów nie mają. Zobaczymy. Jest tęczowy! Bez kitu jest tęczowy Pop-Tart! Jaki fajny! Szczerze, ja nie wiem, skąd ja przyszłam, ja nie wiem, dokąd ja idę. Czy ktoś by się przejmował? Nie, znaczy na pewno się trafi jakiś inteligent w komentarzach, który po prostu musi swoje pięć groszy wsadzić do komentarzy i się popisać i oczekiwać na atencję. Który uzna, że no w sumie to... Yy, o, tam jest jakiś... Tam jest jakiś Dajmart. Dajmart? Ej, ty jesteś fajny, ładny jesteś. Zapach Pop-Tart. Zapachowy Pop-Tart? Że niby jak zapachowy? Maślany Pop-Tart! Dobra, wyjdź stąd. Jest moją orientacją w terenie właśnie. Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Dobra, tutaj muszę wejść. Znaczy muszę, nie muszę, nic nie muszę. Ja nigdy nic nie muszę. Tak jak niektórzy to uważają. Ale to już insza inszość. Uuu, no tylko ja tak potrafię, a ta deska mi w ogóle nie pomaga, nie? Dobra, idziemy, idziemy, idziemy drabinką. Tutaj jestem na tych, tych! Jezu, mnie tak to stresują, taki lęk wysokości. Ja wiem, że to jest gra, nic mi się nie stanie, ale ja tak się boję spaść.
Jakby ja jestem cała spięta, nie jak ja skaczę. Ale to jest pięknie! Ale to jest pięknie! O, mam deskę. Ja mam deskę. Ha! Teraz sobie by przypadkiem spadła z tego, nie? No tutaj to musi być jakiś, kurde, super, ekstra mityczny. No i nie, jest legendarny. Gdzie znaleźć mitycznego? Idziemy sobie jeszcze na mostek i zobaczymy. Może uda nam się do pięćdziesięciu. Nie wiem, jaki długi z tego materiał wyjdzie. Yy, tutaj też jest znajdź młotek. Ja nie mam pojęcia, gdzie to wszystko leży. Wiem, że właśnie... A nie, no deskę to już zużyłam. Bez kitu jakiego nie widziałam. No i mamy trzydzieści pięć. Kaktus Pop-Tart. O Jezu, ej, jak byłyby Pop-Tarty. Chociaż Pop-Tarty to jest takie zwietrzałe to ciasto, ten kraker jest jakiś taki dziwny. Ale jakby... Czy tego mam? Mam chyba. Jakby były takie Pop-Tarty, że wiecie, że z, na przykład z tą polewą jak z lodów kaktusów. No to by mogło być dobre, nie? Tamte też mamy. Kurde, z trzydzieści pięć, czyli tak naprawdę jeszcze setka. Gdzie one wszystkie są? Sprzedaż detaliczna, dobra, jest młotek, który też już nie pamiętam, <laughs> gdzie był, bo przyznam się bez bicia, nie zwracam na to większej uwagi, tylko żeby znaleźć te Pop-Tarts, nie? Eee, młotek? Kurde, no nie wiem, no nie będę teraz szukała, ale jak się znajdzie, to się znajdzie. Ale on był gdzieś tutaj blisko, na ziemi leżał. On po prostu sobie gdzieś na ziemi leżał. Znaczy, nie, że młotek, tylko to, gdzie miałam to zrobić. Ha, tam jest królestwo jakieś, ej, pop-tartsowe, nie? Ej, zobaczcie, ha, pszczoła pop-tart. Ja bym chciała jakieś mityczne. O, tam coś jest już. A my mamy jakiegoś czerwonego w ogóle? Fioletowego? Nie. Sz- szalonego. Szlachetnego. Szalonego. Ej, może to jest to szlachetne? Nie, to jest średnie. Tam jest jakiś fajny. O, to jest strażnik. Rycerz. Rycerz pop-tartowy. Dobra, lecimy na górę, bo tutaj był ten taki clown. Gdzie on był? To na pewno nie był król. Znajdź dynamit. No przecież nie będę pamiętała, że tutaj tak czy siak, nie? Ja z okna widziałam i to był jakiś ten, jakiś pajac. To był. Muszę wejść w takim razie naokoło chyba. <gasps> Jakie tajemne przejście w ogóle, nie? Jak teraz wyjść z tego tajemnego przejścia? Ja z tym młotkiem chodzę, ty, ej. Ja się wystraszyłam, co to było. Ja myślałam, że to jakiś potwór już ma być, nie? Ja to zawsze jestem jakaś przewrażliwiona. Gdzie ja w ogóle wchodzę? Gdzie ja w ogóle wchodzę, żebym potem wyjść nie mogła? Ej, no gdzie był ten, ten? Mam pajaca!
Jester! Mamy czterdzieści dwa. Znajdźmy, kochani, jeszcze osiem. Żeby ładna liczba była. Znajdźmy jeszcze osiem. Czy ja mam skakać po tych balonikach? Mm. Słuchajcie, ja mam problem znaleźć... Ja mam problem znaleźć pięćdziesiąt, nie? Ja mam problem znaleźć pięćdziesiąt, a co dopiero sto trzydzieści. Ja nie wiem, naprawdę w ogóle nie mam pomysłu, gdzie oni pochowali te wszystkie ciastka. Nie pytajcie się mnie, jak ja się tutaj dostałam, bo nie mam zielonego pojęcia w ogóle. Szalonego! Znalazłam pierwszego szalonego! Ja tu gdzieś wskoczyłam. Ale gdzie, jak, po co, na co? Nie. Jezu, nie wiem. Tutaj jest jakiś domek spalony, opuszczony. Czy tutaj coś jest? Połowa zjedzonej tarty. To jest trochę brutalne, nie? To jest trochę brutalne. Dobra, mamy czterdzieści cztery. Jeszcze sześć. Dajcie mi jeszcze sześć. Zdaję sobie sprawę z tego, że po-, prawdopodobnie tych narzędzi potrzebuję też, żeby odblokować niektóre te tarty. No ale tych narzędzi też, no, przeszłam chyba całą mapę, a przynajmniej większość. I jakby nie jest nigdzie więcej napisane, że o, potrzebujesz tego czy tamtego, bo raczej tak w małej ilości miejsc jest napisane, że potrzebujesz tam deski, czy łomu, czy na przykład właśnie, jak to się nazywa? Młotka. Jesteśmy w jakiejś, kurde, nie wiem co to jest. W jakimś galaktycznym świecie. Tam jest jakiś fioletowy, już widzę. Może tutaj da radę dobić? Do pięćdziesiątki. Jagodowy? Magiowy. Magiowy pop-tart. Tam jeszcze jakiś jest, ale tutaj widzę, że są drzwi. To jest oko, dobra. Czarownica pop-tart. Czarownica pop-tart, dokładnie. Czy ja to jakiegoś widziałam, czy mi się przewidziało? Tak, ej, co to? Zombie pop-tart! Mamy czterdzieści siedem. Uuu. Mamy czterdzieści siedem, jeszcze trzy. O Jezu, to jest labirynt, nie. Eh, czy ja mam jakąś schizę, czy ja tu widziałam kota twarz namalowaną? Jakby pyszczek kota tam był, bez kitu. Tu mogę sobie bloksykole podnieść. Wow, dotarłeś do ślepego zaułka. Aha, czyli tutaj nic nie ma. Dobrze, że nie jest jakiś duży i potężny ten labirynt. Ej, no dosłownie ja tu kota widziałam, nie? Tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest. I tam jeszcze jest. Nie, no tutaj już dobijemy, w tej pięknej jakże Pandorii. Znajdź deskę. Nie, no nie deskę. Skąd ja ci tu deskę wytrzasnę? W ogóle jak ja tutaj mam wrócić ponownie? Tam były te ruiny jakieś tam. Co tak skoczyłam i był ten taki biały... Uuu, burger. Piknik Pop-Tart. I był ten taki, taki biały Pop-Tart i potem weszłam w jakiś taki szlam czy coś i tam było. Idziemy na górkę i tu co jest? Kryształ. O, ja chcę kryształ. Nie mogę, bo mam coś w plecaku, niby ciekawe co. Czarodziej, dobra, jest czarodziej, mamy czarodziejkę, wiedźmę, okej. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. I jest, jaki ładny, zielony!
Krawat. Czemu krawat? To on był tutaj cały czas na tym żywopłocie? No dobra, kochani, słuchajcie, nieważne, mamy pięćdziesiąt i tak w ogóle jak ja znalazłam te pięćdziesiąt, jeżeli ktoś z was gra już w tą gierkę i zdobył sto trzydzieści, czyli wszystkie możliwe, to macie ode mnie najszczersze gratulacje, bo nie mam zielonego pojęcia, gdzie one są. Już dla mnie ciężko było znaleźć te... Ile? pięćdziesiąt. Zobaczmy sobie, jakie mam. Jedziemy na samą górę. Y, mam bardzo dużo łatwych. Średnich też mam trochę, tak? Poczekajcie. To są łatwe. O, te pszczółki były słodkie. Tak, średnich mam trochę. Legendarnych i mitycznych żadnych nie mam. Ale trudno. Może następnym razem. Jeżeli będziecie chcieli kolejny odcinek z tej gierki, to dawajcie znać w komentarzu, bo ja sobie chętnie pogram tak czy siak, czy będziecie chcieli, czy nie. Bo... Aha, tam była ta deska. Bo tak jak ja zresztą już wspomniałam w którymś odcinku poprzednim, ja lubię takie luźne gierki, takie właśnie szukanie i tak dalej. E, także no, po prostu jeżeli będziecie chcieli, to dajcie znać, to to nagram, a jeżeli nie, to sama sobie będę grała i trudno. E, a na ten moment dziękuję wam serdecznie, że byliście ze mną. Zostawiajcie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!